Puk, puk, puk. Jestem Karol.
Hej, jestem Włada.
Cześć, jestem Marlena.
Hej, mam na imię Honorata. Nie jesteśmy rodzeństwem, ani nie wyglądamy podobnie. Nie mieszkamy na jednej stacji, ale to, co nas łączy, to jest właśnie samorząd. Studiujemy na różnych kierunkach, mamy różne poziomy edukacji, ale dzięki samorządowi nawiązaliśmy ze sobą współpracę i zżyliśmy się ze sobą. Właśnie tym jest samorząd. Zrzesza wszystkich studentów, nie tylko tych, którzy spełniają ten urząd, ale wszystkich na uczelni. Jesteśmy jedną wielką rodziną i chcemy ją powiększać akcjami, które organizujemy, by zaangażować wszystkich studentów na naszej uczelni.
To tylko jedno z naszych zadań. Każdy z nas ma swoje pasje, cele i idee, którymi się kieruje. Dlatego w samorządzie działają komisje, takie jak sportu, kultury, promocji marketingu, informatyzacji oraz prawa. Dlatego każdy może znaleźć to, w czym się czuje dobrze. Bo przecież można czerpać radość także z wykonywanych obowiązków. Bo studiowanie to przecież nie tylko sama nauka. Dlatego zachęcamy całą społeczność studencką do tego, aby dołączyli do nas i mogli rozwijać się w każdej możliwej dziedzinie. Od pisania wszelkiego rodzaju gatunków literackich, poprzez tworzenie grafik oraz różnych projektów dotyczących na przykład skarpet, bluz czy gadżetów samorządowych. Dzięki temu każdy może odnaleźć swoje nowe powołanie. Rozwój naszej kreatywności oraz wyobraźni jest dla nas niezwykle ważny, ale również cenimy sobie dobrą rozrywkę, jak każdy student.
Walking in a winter wonderland.
Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen and Blitzen and all his reindeer pulling.
Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. Now.
Zaśnieżone miasta, rozpędzone sny, świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem, siadł przy drodze czas.
Jak znajomy ktoś wiózł choinkę pod swój dom.
Kontynuując o rozrywce, żeby nie było nudno, co roku są organizowane juwenale P S W, które oczarowują każdego, dając dużą dawkę zabawy i emocji nie do opisania. Dajemy każdemu swoje pięć minut sławy, organizując Miss i Mistera P S W. A co najważniejsze w tym roku, dzięki naszej przewodniczącej Martynie, studenci mogą wziąć udział w całkowicie nowym projekcie, a to jest musical Mamma Mia P S W Edition, którego premiera odbędzie się w najbliższych miesiącach.
Podsumowując, dobro studenta jest dla nas priorytetem. Kierujemy się chęcią stworzenia jednej wielkiej rodziny ze wszystkimi, dlatego jesteśmy na różnego typu fanpage'ach, Facebook, Instagram. W tym roku ruszyliśmy nawet z TikTokiem, bo oprócz informowania o różnego typu akcjach oraz odpowiadaniem na pytania chcemy dać Wam zastrzyk muzyki, śpiewu i dobrej zabawy. Nasze działania są dla nas zabawą i przyjemnością. Jeżeli czujesz, że nadajesz się do tego, żeby zarażać swoją pozytywną energią i mnóstwem pomysłów, zapraszamy w nasze skromne progi.